Witam serdecznie wszystkich entuzjastów branży CNC, witam fanów marki Roboteus. Słuchajcie, dzisiaj taki praktyczny filmik z pracy naszego największego plotera frezującego RBF 2030 V jak vacuum, bo to jest, słuchajcie, stół podciśnieniowy razem z rowkami T-slot. Dzisiaj będziemy frezować taki mebelek ze sklejki 18 mm antypoślizgowej frezem jednopiórowym 6 mm firmy Kendu. Myślę, że marka warta polecenia, bo bardzo trwałe, wygodne i dostępne w Polsce frezy. Słuchajcie, nie ma co bardziej przedłużać. Zapraszam Was na test. Oglądajmy. Słuchajcie, mamy już nasz taborecik. Teraz spróbujemy zdemontować kawałek siedziska i komplementarnie skorzystamy z naszej maszyny RBL 9060. Zapraszam do grawerowania.
Jak widać na załączonym obrazku, dla naszej maszyny 2030, jak i dla mniejszej 1325, takie meble, czy jakaś płyta wiórowa, czy warstwowa, czy kompozyty, HPL, to żaden problem. Zapraszam Was więc na naszą stronę internetową www.roboteus.com. Zobaczcie sobie, jakie mamy maszyny, co działamy. Zapraszam.